Hej, dzisiaj kolejny unboxing z szpeju z Biedronki. Dzisiaj na tapecie mamy coś, czego jeszcze nie było u mnie na kanale, czyli Power Bank. Jest to Power Bank Forever takiej firmy Energy Line. Jak widać, bateria uniwersalna T B zero osiem zero zero osiem do ładowania smartfonów. Kabel mikro U S B w zestawie. Jak widać, są opisy, są dane, pojemność osiem tysięcy miliamperogodzin. Napięcie wejściowe pięć woltów D C jeden amper. Napięcie wyjściowe pięć woltów D C jeden amper. Czas ładowania osiem godzin do ośmiu godzin. Jak widać, port wejściowy mi-, mikro U S B, port wyjściowy U S B, waga dwieście gram, akumulator litowo-polimerowy. Zobaczmy, co jest w środku. Instrukcja o recyklingu, tak, czyli pouczenie, że musimy to mm, oddać do specjalnego punktu, jeżeli chcemy to utylizować, no bo jest to bateria w środku. Kabelek biały, płaski, do podłączenia jakiegoś sprzętu do ładowania. No i sama bateria. Zobaczmy, jest wskaźnik. Bateria jest teraz prawie naładowana. Jak pokazuje cztery kropki, cztery kropki, jak się świecą na niebiesko, to znaczy, że jest w pełni naładowana. Teraz świecą się trzy. Tu jest przycisk. Tu można podłączyć kabelek. Tędy naładować, tędy kabelek, który podłączymy do smartfona. Producent Telforce One S A z Wrocławia. Designed by Forever in E U. Producent in P R C, czyli jest produkowany w Chinach. Zaraz zobaczymy, jak ładuje. Tylko podłączę go do smartfona.
Właśnie jest podłączony do Samsunga Note. Jak widać, ładuje. Można trzymać w jednym ręku, nawet ręka nie odpadnie. Czyli akumulator nie jest jakiś bardzo ciężki, chociaż swoje waży. A jak widać, ładuje, czyli działa. Cały czas pali się wskaźnik. Generalnie będę sprawdzał, ładował tym swoje telefony. osiem tysięcy miliamperogodzin to powinno gdzieś na przykład tego Nota ze trzy razy naładować w pełni, bo tutaj jest akurat bateria dwa tysiące dwieście pięćdziesiąt miliamperogodzin, czyli to osiem tysięcy powinno trzy, trzy razy z kawałkiem naładować. Dzięki za oglądanie unboxingu. Trzymajcie się. Na razie.